Nie porównuj się do innych. Ja na przykład miałem jeden z tych trochę cięższych treningów, znaczy nie było mi jakoś wybitnie ciężko, ale dzisiaj miałem zaplanowany raczej trening taki bardziej regeneracyjny. No wczoraj miałem kickboxing, tak jak miał dzisiaj robić jakieś interwały na jakimś mega tempie, no to myślę, że nie dałbym rady, więc takie trzydzieści minut takim spokojniejszym tempem.
Dało mi takie poczucie, że poszedłem na trening, zrobiłem co mogłem i co chciałem, więc w głowie po prostu sobie układałem, że spokojne tempo, bez spiny, nie każdy trening to wyścig. Czasem trzeba po prostu przewietrzyć głowę, rozruszać nogi i nie umrzeć po dziesięciu minutach. Zresztą nie porównuj się do typa, który cię mija jak gazela i jeszcze zdąży poprawić opaskę na głowie. Ja na przykład biegłem dzisiaj z nogą obitą jak stara kanapa i miałem to totalnie w dupie. A ten typ może dzisiaj robi życiówkę, może robi jakieś interwały, a ja, a ja po prostu robiłem regenerację. Albo robisz w ogóle cokolwiek, żeby oczyścić głowę po całym dniu pracy. No i to też się liczy.
No i
To, że ktoś biegnie szybciej, nie znaczy, że ty biegniesz źle, bo to nie są zawody, nikt ci nie wręczy medalu za dojebanie się na środku osiedla, hej.
każdy biega z innego powodu. Jedni dla statystyk w Garminie, a inni po prostu, żeby sobie oczyścić głowę lub po prostu się czuć lepiej, nie? A mnie dzisiaj właśnie to był ten drugi powód, zdecydowanie. Serio, nie potrzebuję żadnego innego powodu.